Pogadajmy o tym, jak radzić sobie technicznie i mentalnie z hejtem.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Hejterzy, hejterzy. Im więcej osób ma komputery, tym więcej osób ma prawo głosu, także to jest bardzo ciekawy temat i w związku z tym, że od lat e, robię różne publiczne rzeczy w internecie, mniej jako ja, ale bardziej jako jakieś moje marki, no to często widzę hejt. E, I do tego odcinka zmotywowało mnie e, takie oto wydarzenie, że w ubiegły czwartek daliśmy e, wywiad na kanale Expert w Bentley'u i tam się rozlała fala hejtu. Co jest o tyle dziwne, że zdarza się nam poszczególny hejt, ale nie taki masowy. I zacząłem myśleć, czy to jest wina nasza, czy to jest wina gościa, czy to w ogóle niczyja wina. No i wnioski pewne mam. Ale najpierw, jaka jest geneza tego wszystkiego? Dosyć ciekawe jest to, że ludzie myślą, że mogą komentować cudze poczynania, cudze życie tak po prostu. I wydaje się, że no, no jak to, przecież mamy prawo głosu, mamy, mamy wolność słowa, no przecież mo- możemy oceniać to, co robią inni. I tak, i nie. Bo kiedy sobie pójdziesz do galerii sztuki, to e, nie jest tak, że podchodzisz do obrazu i mówisz, hmm, słabe, napiszę to na karteczce i powieszę pod spodem. No, no nie. Po prostu dyskutujesz sobie w jakimś tam gronie, omawiasz, idziesz dalej e, i twórca tego obrazu nie będzie po prostu czytał karteczek przyklejonych pod spodem z opiniami. Internet daje możliwość tego karteczkowania, czyli daje możliwość komentowania. I to oczywiście to, to jest pożyteczne, bo to powoduje fajne dyskusje, to powoduje rozwinąć pewne tematy, pogłębić jak najbardziej, ale często ludzie po prostu krytykują dla krytykanstwa. I zauważyłem sobie, paliwa brak, zauważyłem sobie, że większość ludzi, która krytykuje, to nieudacznicy życiowi. <laughs> To jest fakt. Zastanówmy się, kim jest osoba, która krytykuje namiętnie. O ile to jest taka konstruktywna krytyka, nie podobało mi się to, to i to, podobało mi się tamto, zmień być może to, w porządku. Ale często jest tak, że po prostu ktoś krytykuje, że to jest nudne, niefajne, że ktoś jest zarozumiały, daje jakimiś takimi ogólnikami i nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić. I teraz e, ja kiedyś zrobiłem taki film o, o leasingu, gdzie był taki tytuł, który miał prowokować nieco. Tytuł był Leasing jest dla idiotów. I znak zapytania. I tam tłumaczę, że faktycznie większość wyborów w Polsce leasingu, też większość, większość osób, która podejmuje taką decyzję, to ludzie nieodpowiedzialni, którzy po prostu sobie tam biorą, bo myślą, że stać ich wydawać połowę z-, zarobków na, na ratę, a też są tacy, którzy rzeczywiście potrzebują do, do skalowania biznesu, mają doświadczenie, wiedzą, że to udźwigną i jak najbardziej niech oni wtedy posiłkują się leasingiem. I, e, ale jednak mimo, że, mimo, że, e, wyjaśniłem to chyba w miarę klarownie, no to tam była fala hejtu, że nie wiem, o czym mówię, że leasing jest fajny. E, i większość ludzi, myślę, że dziewięćdziesiąt procent to byli ludzie, którzy faktycznie wzięli leasing na jedną czwartą, jedną trzecią, jedną drugą swoich zarobków i teraz próbują jakoś się wyżyć, bo widzą krytykę, e, ale obiektywną, bo ja tłumaczyłem, dlaczego tam, dlaczego to nie ma racji bytu, a pewnie dziesięć procent tłumaczy, że leasing jest dobry, no bo oni mają dziesięć samochodów w firmie, skalują to i tak dalej. I, i to są ludzie, którzy chcą się powiedzieć, chcą jakoś pogłębić ten temat, chcą, tłumaczą, dlaczego u nich to działa. E, natomiast ci, którzy po prostu krytykują, oni mają zbyt dużo czasu wolnego. I, e, i zaraz powiem, jak się przed tym bronić oczywiście, ale najpierw e, może jak nie prowokować hejtu. Są osoby takie jak, jak ja, takie jak Maciej Wieczorek, mój wspólnik, które potrafią skutecznie polaryzować ludzi. Wystarczy, że ja teraz powiem, że każda osoba, która pije mleko, nie jest dobrym człowiekiem, jeżeli jest świadoma, jak to mleko jest robione. I to jest oczywiście dyskusyjne, bo kim jest dobry człowiek, nie wiadomo, ale w mojej opinii to jest fakt. I gdybym nie chciał, żeby ludzie mnie krytykowali, to bym nie mówił takich rzeczy, które czuję, które są jakby wychodzą z serca, z moich przemyśleń, ale czasem coś chlapnę. To samo ma Maciek, czasem coś chlapnie i to, to jeżeli kogoś dotknie, to ludzie to się próbują bronić, wyżyć i, i krytykują. Więc jedna rzecz jest taka, żeby bardzo przemyśleć to, to, co się mówi i nie polaryzować ludzi. Natomiast w moim stylu działania jednak uważam, że to jest pożyteczne, w sensie, że czasem prowokacja pozwala i na lepszy przekaz, i na większą dyskusję, i na większy zasięg jakiegoś materiału, a jeżeli mam coś, co uważam, że jest wartościowe do przekazania, to też na tych zasięgach siłą rzeczy mi zależy. Ale jeżeli na przykład masz problem z hejtowaniem, no to być może warto w swoim zachowaniu, ubiorze, stylu bycia przemyśleć, czy chcesz faktycznie każdego wokół drażnić, tak? Czy faktycznie jak masz super sportowy samochód, to masz podjeżdżać pod, e, pod same okna restauracji, gdzie masz spotkanie, czy jednak nie? I to, i to być może ma swoje plusy, nie wiem, rzucam tylko pod dyskusję. Więc z jednej strony może działać prewencyjnie. No ale co jak już gdzieś tworzysz coś, co jest widoczne w internecie i tam może ktoś to skrytykować. Tutaj jest sprawa bardzo, bardzo prosta, przynajmniej na YouTubie. Na YouTubie jest e, taka funkcja jak shadow ban. Shadow ban to jest ukryty ban, ukryta blokada, e, która polega na tym, że klikasz sobie jako administrator na komentarz takiego e, takiego jegomościa i dajesz, e, wybierasz opcję ukryj użytkownika na kanale. I co się wtedy wydarza? Ten oto użytkownik, który napisał ci, że jesteś beznadziejny, słaby i w ogóle masz małego, ten użytkownik dalej widzi swój komentarz, ale nikt inny go nie widzi. Ani ty, ani osoby, które, e, które wchodzą na YouTube, nikt tego nie widzi. E, I co więcej, nikt nie zobaczy e, komentarzy dalszych tego użytkownika, kolejnych, w kolejnych filmach. Więc on będzie cały czas krytykował, ale ta krytyka się nie spotka z żadnym zainteresowaniem, bo zwyczajnie tego nikt nie zobaczy. I to jest bardzo pożyteczne urządzenie, narzędzie, ponieważ one uczy ludzi naturalnie, że krytyk-, krytykanstwo i przeklinanie na przykład jest słabe. Więc bardzo polecam używać tego namiętnie. My rozdajemy też shadowbany często i mamy prostą regułę. Jeżeli ktoś nie powiedział ci czegoś w cztery oczy przy niedzielnym obiadku, no to znaczy, że nie powinien tego pisać w internecie, więc taka osoba dostaje shadowbana. Na przykład, jeżeli ktoś powiedział mi: Kacper, no generalnie nie podobał mi się twój film, bo uraziłeś mnie porównaniem, nie wiem, takiej grupy społecznej do czegoś, to dla mnie to jest konkret, tak? Ja mogę to przemyśleć, ja mogę się z tym zgodzić lub nie zgodzić, ale ktoś mi mówi konkretnie, co w tym filmie jest nie tak dla niego, dlaczego mnie krytykuje i to jest w porządku, to jest super. I ktoś, kto to pisze, on poświęca swój czas, żeby w sumie wnieść jakąś wartość w moje na przykład dalsze materiały i to jest super. Natomiast jak ktoś pisze, że to jest słabe, gość z bucem, to dla mnie to jest nic. Albo że nudny temat. I to też jest ciekawe, bo to, od czego wyszedłem, czyli temat wywiadu ostatniego z Jakubem Rozkoszem, bo tak się nazywa nasz gość. Tam generalnie wywiad trwa ponad godzinę, z czego połowa jest o ubiorze i zegarkach. Pierwsza połowa o zgrozo. I teraz mało osób się interesuje tematem garniturów, czy mody eleganckiej, czy też zegarków. Tymczasem jakbyśmy zrobili o flipach na nieruchomościach, to ludzie mówią, kurczę, fajna wiedza, super, oglądam. Natomiast mało osób zauważyło, że gość miał na ręku zegarek za dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. No, to akurat dużo osób zauważyło, bo o tym była rozmowa, ale stwierdzili, u, jest pusty, jest tam, jest tam jakiś, bo ma zegarek drogi na łapie. Ale mało osób skumało, że on kupił ten zegarek pół roku temu. Dzisiaj jest ten zegarek warty nie dziewięćdziesiąt sześć, tylko sto trzydzieści. No to ja się pytam, gdzie możesz takiego flipa zrobić na nieruchomościach? Pewnie się da, ale trzeba trafić w okazję. I on nawet wymienił kilka marek, kilka modeli, którym się warto zainteresować, żeby takie flipy podobne robić. No więc jeżeli ktoś mi daje konkretne know-how e, lub jakąś ścieżkę, choćby tak, patrz na luksusowe zegarki, wdróż się w temat. Dla mnie To jest wartościowe i dla mnie ten wywiad był wartościowy nawet bardziej niż przeciętny wywiad, bo zawsze za-, zapraszamy wartościowych, ciekawych ludzi, no ale załóżmy, że no nie każdego może interesować wszystko. Jeżeli ja już coś przerobiłem, no to ta wiedza jest dla mnie powtórką. Jeżeli mnie nie interesuje ten temat, to dla mnie ta wiedza jest po prostu ciekawostką. E, ale nie śmiałbym w ogóle pomyśleć, się, pomyśleć, a co dopiero zrobić takiej sytua-, e, zrobić takiej rzeczy, że widzę, że temat jest nie dla mnie i mówię, o, nuda, nie dotrwałem do końca, zasnąłem, bo co mnie interesują zegarki. No, być może cię nie interesują, ale być może warto poczekać na kolejne pytanie, kolejny wątek, e, i wysłuchać całości. E, ale e, żyjemy w czasach, gdzie ludzie muszą mieć szybko na fast fooda. Dzisiaj, tu, teraz, now. E, i nie mają cierpliwości, żeby wyłuskać z wywiadu jeden, jeden, dwa wątki, które, które są ciekawe, a na tym polega właśnie oglądanie wywiadów, e, że, że wybieramy te informacje, które nas interesują, tak? Przecież jak gość się przedstawia i mówi, co robi, no to jak znasz tego gościa, no to marnujesz czas, no bo już to wiesz. Ale nie będziesz go hejtował w stylu, o, już przecież każdy wie, kim jesteś, po co o tym gadasz. No być może nie każdy o tym wie. Także ilekroć będziesz chciał hejtować, pomyśl, czy ta wiedza może być dla kogoś przydatna. Jeżeli tak, to daj tego lajka. Daj ten kciuk w górę i napisz, temat nie dla mnie, ale wydaje się interesujący dla osób, które interesują się tym i tym. To jest konkretna rzecz, tak? Pomagasz sobie twórcy i gra. A jak krytykujesz bardzo, no to, to z reguły nic nie daje. Chyba że tak jak mówię, jest to konkretny, konkretny feedback. Feedback. Na, na Facebooku z kolei jest opcja ukrycia komentarza, ale musisz za każdym razem ukryć ten komentarz użytkownika i nie możesz zablokować na stałe, czyli zawsze jak ktoś ci napisze komentarz, to musisz go ukrywać i działa to tak samo jak shadowban, czyli ta osoba widzi dalej ten komentarz, a z kolei inne osoby go nie widzą. E, także też jest to jakaś opcja. Myślę, że Facebook prędzej czy później dojdzie do etapu YouTube'owego, bo to jest bardzo zdrowe, aby hejterzy byli niewidoczni. E, ale jest jeszcze jedna rzecz, bardzo, bardzo istotna, żeby tego nie robić samemu. Jak, jak wejdziesz na, na nie wiem, opinię na Google o twojej firmie, czy na twój film, czy na twój post na Facebooku i poczytasz, to możesz mieć cały słaby dzień, bo ktoś ci naładuje złą energią. Natomiast jeżeli będziesz miał w firmie kogoś, kto za ciebie te komentarze selekcjonuje, e, za ciebie rozdaje te shadowbany, te ukrycia komentarzy i tak dalej, to nagle się okaże, że to robi osoba, którą to nawet bawi, bo to nie dotyczy jej. I ona się może pośmiać, nawet ci odłożyć, yy, zrobić screeny tych naj, najśmieszniejszych komentarzy, bo hejt bywa też śmieszny i fajnie się pośmiać z krytyki, która jest z błędami ortograficznymi, która jest bez podstaw logicznych i tak dalej. E, także, e, także myślę, że warto to delegować i mamy też w firmie osobę, która faktycznie te komentarze ukrywa, te komentarze e, e, shadow banuje, że tak powiem, i rzeczywiście wtedy jest fajnie. Fakt faktem, że poza tym ostatnim filmem raczej mamy pozytywne opinie i raczej, raczej mamy stałą e, widownię, która lubi nasze filmy, ale zdarzają się osoby, które, e, które na przykład wejdą na film i mówią, o, jakiś burżuj jedzie Bentleyem, tak? Widać, że ta osoba gdzieś tam z boku się jej wyświetliło w proponowanych, to osoba, która w ogóle nie robi biznesu, której nie, którą nie interesuje edukacja biznesowa i on tylko widzi gościa w garniturze w Bentleyu i to mu się nie podoba, bo to jest jakieś takie obnoszenie się i pisze o burżuju w Bentleyu i taka osoba od razu dostaje bana, żeby w przyszłości nie było podwójnej roboty i żeby nie kasować tych komentarzy ponownie. Także, um, także zachęcam Cię do, do tego, aby też to delegować i jeżeli chcesz unikać hejtu, no to, no to zawsze można unikać polaryzacji. Ja akurat nie unikam, ja często eksponuję swoje myśli, nawet kontrowersyjne, ale za to tych komentarzy swoich nie oglądam, tych hejtów nie oglądam. Oczywiście czasem zobaczę coś, natomiast akurat Smart Life'a mało kto hejtuje, no chyba że poruszę taki temat jak leasing, czy jak poruszę temat diety roślinnej, no to tam tych kontrowersji jest więcej, no bo siłą rzeczy, jeżeli powiem o tym, że uważam, że coś jest nieetyczne, niemoralne, a tak robi pewnie dziewięć na dziesięć widzów mojego kanału, no to to wiadomo, że siłą rzeczy się musi odbić echem, ale cieszy mnie to, że ludzie wchodzą w polemikę, tak? I mówią o suplementacji diety, B dwa, e, witaminy B dwanaście, e, która też jest suplementowana e, dla zwierząt do, do paszy, żeby one miały to w mięsie, więc to jest też akurat mit, ale wiele osób mówi, że tacy ludzie potrzebują B dwanaście i to jest dla mnie konkret, nawet jeżeli to nie jest prawda, czy brakuje tam jakiejś informacji, dla mnie to jest fajna polemika. Ktoś przekazuje mi informację, że być może w mojej diecie, diecie czegoś brakuje, ja to mogę sprawdzić, odnieść się, w porządku. Ale jak ktoś mówi, jesz trawę i kamienie, yy, yy, co ty robisz, debilu, no to wiadomo, że od razu shadow ban, bo nie będę na takim poziomie rozmawiał. Jest jeszcze jedna rzecz. rzecz. Pamiętaj, że dwunastolatkowie też mają klawiaturę i mają bardzo dużo wolnego czasu. I oni mogą zabłądzić, zabłądzić w internecie i wejść na twój post, na twój film, na twój profil firmowy i napisać jakąś głupotę. Także pamiętaj, że, że czasem ty się silisz na jakieś odpowiadanie, dyskusję, a być może nie ma z kim w ogóle dyskutować. Być może jest tak, że to jest osoba, która napisała komentarz, bo, bo ma klawiaturę od tygodnia i, i się wyżywa i kombinuje, patrzy, co się w ogóle wydarzy, jak się skrytykuje kogoś, kogoś nie widzi na, na własne oczy i tyle. Także miej pod uwagę, bierz pod uwagę to, że jest dużo dzieci w internecie, że jest dużo osób z problemami psychicznymi, dużo osób z depresją, dużo osób, e, które ma frustracje pewne. Pamiętaj, że to też pozwala im się jakoś wyżyć, więc to też e, taki film, gdzie ktoś hejtuje, to pomyśl sobie, że on robi dobrą robotę. Ktoś się wyżył i być może komuś nie przywali na ulicy. E, nie wiem, czy to tak dokładnie działa, trzeba by spytać psychologa, ale myślę, że na pewno jak się trochę wyżyje, to, to może przynajmniej na żonę nie będzie krzyczeć.
Także pamiętaj, że, że ty też czynisz dobro hejterom e, i że, że trzeba mieć dystans, e, bo, e, no bo, no bo co nam pozostaje. Także, także mój drogi, hejter to patologiczny człowiek, wystrzegaj się go i miej dystans, rozdawaj shadowbany, najlepiej nie osobiście i ciesz się życiem i ciesz się tym, co robisz, co, co wrzucasz w sieć, bo zakładam, że robisz coś z pasją i z, e, z zajawką. Także tyle ode mnie. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.